Mięśnie człowieka można podzielić na te, które działają lokalnie oraz na te, które działają globalnie. Mięśnie lokalne zaopatrują pojedynczy staw i pełnią bardziej funkcję stabilizującą. Natomiast mięśnie globalne zaopatrują dwa stawy i są istotne dla utrzymania funkcji. Mięśnie lokalne przeplatają się z globalnymi. Bardzo często zdarza się, że mięśnie lokalne są osłabione i mięśnie globalne próbują nadrobić ich funkcję, w ten sposób przeciążając sąsiednie stawy. Dla przykładu, jeżeli krótkie mięśnie rotujące staw biodrowy są osłabione, to może dojść do zwiększonego napięcia mięśni globalnych biegnących od miednicy aż do kolana, czyli na przykład mięśni naprężacza powięzi szerokiej, przywodzicieli czy grupy kulszowo-goleniowej. Takie zwiększone napięcie mięśni globalnych może powodować dolegliwości bólowe kolana. W takiej sytuacji, jeżeli chcemy pozbyć się problemu, warto wzmocnić mięśnie stabilizujące staw biodrowy i to powinno spowodować rozluźnienie się mięśni biegnących od miednicy do kolana i dać przez to ulgę. Jeżeli zmagasz się z dolegliwościami bólowymi i chciałbyś się ich pozbyć w sposób świadomy, to zapraszam do współpracy. Informacje kontaktowe znajdziesz na stronie fizjomina.com.